Elo, dzisiaj sobie pogadamy o tych hakerach, którzy niby hakują konta, tych, którzy mają dużo robuxów, po skinie oceniają. Według mnie to jest jedna tylko ściema. I że to oni są tak jak Jenna pewnie, że bo Jenna nie była prawdziwym hakerem. Takie będzie, wow, Jenna nie była prawdziwym hakerem? Serio? No tak, serio. I no. Więc kurna, nie wierzcie jakimś YouTube shortsom, tiktokerom i tym innym, że oni wam konta zhakują, bo wy się tylko martwicie o to. Ludzie, to jest fake. Czego wy nie rozumiecie? No. No i teraz powiecie, jak to, ale to nie jest fake, oni naprawdę mogą konto zbanować. Nie, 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 nie. Każdy choć raz pewnie przeżył jednego hakera. Oczywiście nie wliczamy w to Jennę, bo Jenna nigdy nie była prawdziwym hakerem. Jenna to był jeden wielki bait. I ogólnie, kurna, nie wiecie takie durne rzeczy. I to tyle. Pa, pa!